A i zaraz, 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 a może spróbujemy razem? Wykorzystamy nasz wspaniały instrument, który nazywamy perkusją naszego ciała. Po angielsku body percussion. Czyli lewa tak, prawa tak, teraz zróbmy ciach, ciach. Lewa tak, prawa tak, teraz zróbmy ciach. A dalej postarajcie się zrobić to, co robią dzieci na filmie.
Uff, jaka dynamiczna muzyka. Nie jedna czarownica by taką muzykę chciała mieć. Uff. Ale pamiętacie, jak wam mówiłem o Orffie i jego muzyce elementarnej? Zobaczymy, czy to, co zrobiliśmy, można nazwać muzyką elementarną. Ale najpierw definicja, którą napisał sam Carl Orff. Posłuchajcie. Muzyka elementarna nigdy nie jest tylko samą muzyką. Połączona jest ruchem, tańcem i mową. Jest taką muzyką, którą trzeba samemu grać, w której się jest zaangażowanym nie jako słuchacz, ale jako współgrający. No i sprawdźmy, czy rzeczywiście to, co zrobiliśmy, było muzyką elementarną. Czyli ta muzyka jest połączona z ruchem, był ruch, był ruch. Z tańcem, tańca nie było, ale zaraz będzie, zaraz będzie. Mową, mowa była. Lewa tak, prawa tak, była to mowa. Praktycznie melorecytacja. Jest taką muzyką, którą trzeba samemu grać. Dzieci same grały na swoim ciele. Body percussion, w której jest się zaangażowanym nie jako słuchacz, ale jako współgrający. Współgrały dzieci, razem grały. No to zostaje nam jeszcze, żeby dodać taniec i wtedy będziemy mieć muzykę elementarną, jak mówił nasz dzisiejszy maestro Carl Orff. Pomoże nam w tym Amelka, która w takiej elipsie po lewej stronie będzie pokazywała, jakie ruchy wykonujemy w refrenie, a po prawej stronie będzie pan dyrygent. Pomoże jakiejś tam orkiestrze, która tam gdzieś tam gra i czasami pojawia się tam czarownica. Przeszkadza panu dyrygentowi, ale on sobie poradzi. Kiedy nie ma tych elips, możecie robić to, co dzieci, a możecie zaimprowizować. Jak zaimprowizujecie, to będzie mi bardzo, bardzo miło. No to próbujemy.
Nie za daleko, dobrze?